Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
W artykule opowiemy o tym, jak wybrać odpowiednie felgi aluminiowe, na jakie parametry należy zwrócić uwagę i jakie niuanse występują przy wyborze i montażu. W artykule opowiemy o tym, jak wybrać odpowiednie felgi aluminiowe, na jakie parametry należy zwrócić uwagę i jakie niuanse występują przy wyborze i montażu. Pierwsza rzeczą podczas tuningu samochodu, kierowcy natychmiast próbują zainstalować nowe tarcze, zastępując standardowe tarcze felgami aluminiowymi. Obecnie istnieje wiele konfiguracji i rodzajów felg aluminiowych. Młodzi kierowcy często zakładają tego rodzaju tarcze do samochodów krajowych i prawda jest, że natychmiast zmieniają wygląd na lepszy. Ale nie zawsze tak prosta jest procedura wymiany. Konieczne jest, aby podnieść rozmiar nadkoli, aby następnie nie ocierały się o błotniki. Parametr, który jest za to odpowiedzialny, jest uważany za średnicę. Z czego wykonane SA felgi aluminiowe? Materiał, z którego wykonane SA tarcze, jest uważany za bardzo ważny. Obecnie wykonuje się je ze stopu tytanu, bardzo rzadko, aluminium lub magnezu. Za jedne z najlepszych uważa się tarcze ze stopu aluminium. Najczęściej można je znaleźć w drogich sklepach motoryzacyjnych. SA mniej podatne na korozję i wyglądają bardziej estetycznie. Parametry przy wyborze tarcz. Wzór i kolor dobierany jest przez każdego właściciela indywidualnie, tutaj można się spierać do nieskończoności. Zarówno na rynku, jak i w specjalistycznym sklepie motoryzacyjnym można wybrać tarczę, które pokaza, jak samochód będzie wyglądał. Z danym motywem lub innymi tarczami. Materiał tarcz design nie jest najważniejsza rzeczą przy wyborze, ale materiał, z którego wykonany jest element, odgrywa rolę. Skład materiału rozpoznaje się po jego składzie: odlewany magnez, lekki, ale bardzo kaprysny na wstrząsy i szybko pikę, od razu chcę powiedzieć, że nie warto brać magnezu, zarówno odlewane, jak i cute kosztują niemałe pieniądze, często SA robione na zamówienie. I tylko do samochodów sportowych. Cena może zaczynać się od 1000 dolarów amerykańskich za sztukę. Dlatego lepiej jest przyjąć optymalny stosunek ceny odlewu do ceny samochodu, ponieważ kupowanie samochodu za 5000 dolarów amerykańskich i inwestowanie w koła kolejne 4000 dolarów amerykańskich nie ma sensu, więc jakość nie wzrośnie na lepsze. Średnica R. Jeśli chodzi o średnicę felg aluminiowych, należy wybrać najlepsza opcję, często zaleca się, aby przyjąć taka sama średnicę.
Jak rodzime tarcze, ponieważ dzięki temu opona nie będzie ocierać o błotniki, na zakrętach nie rozerwie błotników, a przy obciążeniu osi również nie będzie problemów. Przyjęło się mierzyć je nie w centymetrach, a w calach. Dozwolone jest wzięcie nieco większej średnicy, ale wtedy trzeba będzie wziąć oponę o mniejszej średnicy. Ale biorąc pod uwagę nasze drogi, niskoprofilowa guma nie jest najlepszym rozwiązaniem, szybciej psuje koła. Jeśli zwykła tarcza może być spawana, odlewana, niestety nawet spawana przez długi czas nie wystarczy. Na kilka tysięcy kilometrów albo do pierwszego dobrego uderzenia. Można je spawać tylko argonem. Maksymalne, co można zrobić, to przetoczyć tarczę przy O. Wylot ET45, poza średnica należy również zwrócić uwagę na outreach. Standardem jest ET45, czyli TZW. Odległość pomiędzy płaszczyzna tarczy a płaszczyzna samego mocowania tarczy. Dla każdej tarczy parametr ten jest inny i może być mierzony od milimetrów do centymetrów, często określany jako offset. Warto stosować się do zaleceń dotyczących doboru tego parametru. Niektórzy naruszają ten parametr i zakładają szersze tarcze, zwiększa to stabilność i zwrotność. Ale tam, gdzie SA plusy, jest T z minus, zwiększy to obciążenie łożysk piasty, zwiększy zużycie paliwa, bo zwiększy się obciążenie silnika. PCD. Następny na liście jest parametr PCD lub inaczej średnica środków otworów montażowych, ich liczba. Sklep poleci Ci, jakie rozmiary będą pasować do Twojego samochodu. Czasami kierowcy nadal kupują tarcze, które nie pasują, a następnie całkowicie zmieniają piastę lub zakładają specjalne stojaki, które dopasują parametry samochodu do tarcz. Podczas montażu tarcz należy sprawdzić, czy śruby mocujące mają odpowiedni rozmiar, nie powinny być za krótkie, ani za długie. Jeśli będą zbyt krótkie, zostaną obcięte przy piaście. Jeśli SA zbyt długie, mogą uszczypnać i uszkodzić tarczę hamulcowa lub inne ruchome części koła. BIA. Niektórzy producenci podają parametr BIA, czyli średnicę centralnego otworu tarczy, mierzona od strony tylnej osi, mierzona w milimetrów. Często starają się znaleźć śruby o najlepszym rozmiarze dla tego parametru. Jeśli piasta nie była wymieniana, warsztat samochodowy od razu powie, które śruby lepiej wziąć. Teraz przykład rozszyfrowania napisów, specyfikacji technicznych, wszystkich tarcz. Wezmę przykład J5, 514, 400, ET49, DIA 56, 6. Oznacza to tarczę o szerokości 5,5 cala o promieniu R14 cali z czterema otworami mocującymi na okręgu o promieniu 100 mm, o wysięgu 49 mm i średnicy otworu pod piasta 56,6 mm.
Wymiana i montaż felg aluminiowych. Nie warto wymieniać felg aluminiowych w domu w dziadowski sposób, ponieważ natychmiast pozostawisz ślady uszkodzenia na tarczach. Pierwsza rzeczą do zrobienia po zakupie jest zamontowanie i wypróbowanie felgi aluminiowej bez opon na piaście samochodu. Zdejmij koło rodzime i zainstaluj nowa tarczę. Jeśli przestrzegałeś wszystkich parametrów, powinno to być pierwszy raz, aby stać się rodzimym. Po zamontowaniu poruszaj nią, nie powinna się ruszać, nie powinno być żadnych luzów. Teraz ponownie włóż natywne koło i udaj się do stacji obsługi, aby ponownie okablować samochód. Za pierwszym razem nie należy od razu wciskać gazu i przetestować nowe tarcze, pozwolić im się o siebie ocierać, a jednocześnie zobaczyć, jak zachowuje się samochód z nowymi kołami. Przy zakupie wiele osób zadaje sobie pytanie, jak nie da się nabrać na podróbkę. Powiem, że tylko doświadczeni specjaliści mogą określić jakość na oko, a nikt w sklepie nie pozwoli ci tego przetestować. Zazwyczaj sprzedawcy namawiają do zakupu właśnie tych, które uważają za najlepsze, nie zawsze jest to prawda, nie należy im wierzyć. Gdyż nie zawsze są uczciwi i obiektywni. Lepiej kupować tarcze w wyspecjalizowanych salonach z gwarancja, często takie salony cenią swoją reputację i nie podsuwają towarów niskiej jakości. Nie wahaj się poprosić o dokumenty dotyczące tarcz i certyfikat jakości od producenta. Lexani Forget 105 na zdjęciu. Z popularnych marek warto wymienić Asanti, Lexani, Fuel, Velanou, Ruci. Ceny tarcz mogą wahać się od 50 dolarów amerykańskich do 5000 roku, 6000 dolarów amerykańskich. Na przykład taka odlewana tarcza Lexani Forget 105, której koszt zaczyna się od 1000 dolarów amerykańskich. Takie tarcze SA często w komplecie z drogimi samochodami sportowymi. Wideo o tym, jak wybrać odpowiednie felgi aluminiowe, wideo z poradami dotyczącymi montażu.